Z roku na rok coraz częściej sieci sklepów czy galerie handlowe organizują wyprzedaże, zachęcając tym samym kupujących i kupujące do wydawania pieniędzy. Łatwo wpaść w tę pułapkę i nagle zorientować się, że na koncie jest przeminęło z wiatrem, a my w domu posiadamy nie mniej rzeczy niż średniej wielkości sklep na zapleczu.
Dlatego w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak wykorzystać tę sytuację i zaoszczędzić nieco pieniędzy, czyli świadomie korzystać z wyprzedaży. Zapraszamy. Ona, lady ogarniacz z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu 2015 roku postanowiliśmy zostać parą, a 3 miesiące później podjęliśmy decyzję o przeprowadzce do Wielkiej Brytanii. Od tej pory idziemy przez życie razem, ogarniamy dorosłość i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście podpowiadamy, jak uporządkować dom, budżet, planetę i głowę, by żyć lekko, szczęśliwie, w swoim rytmie. Słuchając nas, naładujesz akumulatory pozytywną energią i ułatwisz swoją codzienność. Dlatego zostań z nami na dłużej.
Słuchaj nas co piątek w Twojej ulubionej aplikacji do podcastów.
I obserwuj na Instagramie lub YouTube.
Po pierwsze, chcemy powiedzieć, że wyprzedaże tak w sumie to są super i że jeżeli chcemy kupić coś konkretnego, co mamy już na naszej liście życzeń, a co nie jest jakoś super pilne, że już teraz, dzisiaj musimy to mieć i do tego mamy jeszcze oszczędzone na to pieniądze w formie jakiegoś funduszu celowego, o ile to jest jakiś większy wydatek, no to wyprzedaż to jest ten moment, w którym naprawdę warto kupić to, co jest nam potrzebne, bo oznacza to ni mniej, ni więcej tyle, że ten sam produkt, który mogliśmy kiedyś kupić za 100% ceny, dzisiaj kupimy za 70, 60, może 50, a może jeszcze mniej. Dlatego jest to po prostu okazja do tego, żeby kupić to, co chcemy i potrzebujemy taniej.
I w tym jednym punkcie Sebastian zawarł dwa nasze sekretne składniki do udanych zakupów z wyprzedaży. Po pierwsze listy zakupów, listy życzeń, wishlisty. My sobie takie listy tworzymy przez cały rok, dopisując różnego rodzaju rzeczy, które przychodzą nam do głowy, że przydałyby nam się. Po pierwsze, mamy wtedy czas, żeby się zastanowić, czy naprawdę one by nam się przydały, czy to jest tylko zachcianka. Po drugie, mamy też czas, żeby robić te zakupy świadomie, żeby zrobić jakiś research na temat danego produktu. Możemy iść do sklepu i na przykład przymierzyć po to, żeby kiedy faktycznie przyjdzie wyprzedaż, po prostu wiedzieć, co kupujemy, a nie kupować tylko dlatego, że cena jest niska. Drugim sekretnym składnikiem jest fundusz na wyprzedaże. My sobie taki fundusz budujemy. W zasadzie są to dwa fundusze. Pierwszy to jest fundusz dobroci, gdzie sobie wpłacamy pieniądze właśnie jeżeli się pojawi rzecz, którą mamy na naszej wishliście w dobrej cenie i nie chcemy korzystać z naszego budżetu miesięcznego. Po drugie mamy fundusz prezentowy, bo wiemy, że co roku tych okazji do kupowania prezentów jest sporo, dlatego ten fundusz cały czas trwa i go odnawiamy. Sezonowo też zwiększamy wpłaty na niego, potem zmniejszamy, ale to też są pieniądze, które wykorzystujemy na zakupy na wyprzedażach, kiedy kupujemy prezenty dla siebie czy dla naszych bliskich.
Judyta zapomniała, że mamy jeszcze trzeci fundusz, który nazywa się ubrania. I to są pieniądze, z których korzystamy na końcówkach kolekcji, na wyprzedażach, w outletach. Bo z reguły jest tak, że jeżeli już jedziemy do tych sklepów oglądać, kupować, przymierzać, to z reguły mamy długą listę i pomimo tego, że są to rzeczy przecenione, tańsze, to i tak wydamy wtedy sporo. Tylko że my robimy takie zakupy 2 razy do roku, czasami raz do roku, to naprawdę nie jest często.
No i trzecia rzecz, sami wiecie, że kupujemy sporo rzeczy przez Vinted z drugiej ręki, a tam też dostępność jest powiedzmy ograniczona, więc jeżeli mamy jakiś wymarzony egzemplarz konkretnej rzeczy, no to musimy mieć przygotowany fundusz, że jeżeli się pojawi i pojawi się w dobrym rozmiarze, no to nie zwlekamy, tylko kupujemy, no bo wiemy, że to jest rzecz, którą chcemy mieć. Po drugie, programy lojalnościowe, ponieważ z wyprzedaży możemy wycisnąć jeszcze więcej niż tylko okazyjna cena. Szczególnie programy lojalnościowe konkretnych sklepów, czy takie duże jak na przykład Nektar. I my się z Nektarem ostatnio przeprosiliśmy, bo przerzuciliśmy się z zakupów spożywczych z Morrisona do Sainsbury'ego i w Sainsburym korzystamy właśnie z programu lojalnościowego Nektar. Kartę założyliśmy zaraz po przyjeździe do Wielkiej Brytanii i ją wtedy podpięłam chyba do naszego eBaya i tam przez te kilka lat te punkty się zbierały, zbierały i zbierały. I okazało się, że teraz przy spożywczych zakupach mogę je wykorzystać i dostałam rabat chyba 15 funtów na zakupy. Zupełnie za nic. Za to, że chciało mi się po prostu poświęcić 2 minuty na to, żeby przypiąć kartę do konta na eBayu. I nauczona tym doświadczeniem, teraz ją dopinam wszędzie.
Warto też korzystać z wtyczek do przeglądarek internetowych, takich, które będą sprawdzać, czy przedmiot przeceniony jest naprawdę przeceniony. Taką wtyczką może być na przykład ShopTagr,
ShopTagr działa trochę jak katalog produktów, które chcecie kupić. Możecie sobie tam przypiąć różnego rodzaju produkty i ustawić alert, że jeżeli cena się zmieni o jakiś wyznaczony przez Was procent, to dostaniecie powiadomienie na maila. Więc faktycznie, jeżeli macie taką wishlistę, to przez ShopTagr znajdziecie najlepsze ceny na nią.
Judyta ma na przykład swoją ulubioną markę kosmetyków i robi tak, że co jakiś czas, gdy oni wypuszczają promocję minus 20% na produkty, to wtedy dokupuje sobie te produkty, które lubi, używa regularnie i wie, że nawet jak jej się skończą, to wtedy dokupi. Więc ma na zapasie powiedzmy tam 2 kremy, a używa jednego otwartego, ale po prostu wie, że to zużyje. Ale wie też, że nigdy przez ostatnich 2 lata, jak używa tej marki, nie widziała nigdy produktów taniej niż te 20%, więc jak pojawia się już ta promka, to wie, że to jest najlepszy deal, jaki będzie i po prostu wtedy kupuje, więc też można na swoje ulubione produkty w ten sposób polować.
No i oczywiście na swoje ulubione marki i produkty możecie polować za pomocą newsletterów i to jest chyba najskuteczniejsza rzecz, że faktycznie do tych marek, z których regularnie korzystacie, warto jest być zapisanym. Ale wracając do wtyczek, chcemy Wam zarekomendować jeszcze dwie. Pierwsza to jest Honey, która będzie wyszukiwać dla Was dostępne aktualnie kupony rabatowe i mi się zdarzyło naprawdę nie raz, że już wychodziłam, żeby zrobić zakupy, już tam na ten koszyczek checkout klikałam, ale włączała się ta wtyczka, jeszcze szybkie przeszukiwanie internetu i tam standardowe 10% czy kod na darmową wysyłkę mi wyszukało. Druga to jest Letyshops i to jest aplikacja do cashbacku, która działa właśnie tak jak Wam powiedziałam wcześniej, Nektar, że jakiś procent z każdych wydanych przez Was pieniędzy gromadzi się na Waszym koncie na Letyshops i potem możecie je wydać znów u partnerów tej aplikacji, tej wtyczki. Więc to też jest fajny sposób, żeby sobie oszczędzić. I na przykład jedna z moich ulubionych vlogerek, youtuberek, Madeleine Olivia, opowiadała kiedyś, że jej partner robił zakupy do nowego domu, bo kupili dom i z cashbacku kupili jacuzzi, bo mieli duże zakupy do zrobienia, jak to przy urządzaniu domu, więc sobie kupili ogrodowe jacuzzi. Czy to nie jest wspaniała rzecz?
W e-booku Przepis na wolnowar od Razem Lepiej Podcast znajdziesz proste i pyszne przepisy na dania z wolnowaru, które pomogą Ci gotować zdrowo, domowo i tanio, bez tracenia czasu na stanie przy garach oraz przydatne wskazówki, dzięki którym przestaniesz marnować jedzenie i obudzisz swoją kulinarną kreatywność. Wejdź na razemlepiejpodcast.pl/wolnowar i kup e-book.
Mamy też dla Was kilka trików, którymi chcemy się z Wami podzielić, które najprawdopodobniej pomogą kontrolować się Wam, będąc na zakupach. Po pierwsze, jeżeli idziecie do jakiegoś sklepu stacjonarnego, na przykład galerii handlowej, to możecie wziąć ze sobą tylko i wyłącznie gotówkę. I tylko i wyłącznie w takiej ilości, jaką potrzebujecie na zakup rzeczy z waszej listy.
Albo takiej ilości, której nie chcecie przekroczyć na przykład.
Na przykład ma to na celu to, żeby nas po prostu nie poniosło. Wiecie, jak się ma kartę kredytową czy debetową, chociaż kredytową chyba bardziej, no to może być pokusa tego, że no takie fajne, takie tanie, szkoda nie brać. No ale właśnie pytanie, czy tak naprawdę to potrzebujemy i tak dalej. A emocje emocjami, ale o tym za chwilę. Dlatego dobrze jest wziąć sobie wtedy tylko tyle gotówki, ile chcemy wydać, albo tyle gotówki, ile planujemy wydać na konkretne rzeczy i kupić sobie te konkretne rzeczy. Oczywiście obejrzeć inne rzeczy, inne sklepy można, nawet czasami warto, żeby też zrobić jakieś rozeznanie, co jest na rynku i być może, jeżeli coś wam wpadnie w oko, to po prostu przyjechać jeszcze raz kolejnego dnia, czy później tego samego i po prostu tą jedną rzecz wtedy dokupić. Ale to też jest dobry sposób na to, żeby dać sobie jeszcze chwilę czasu na przemyślenie tego, czy ta jedna rzecz, która nam wpadła w oko, to czy ona naprawdę jest warta. I tym sposobem przechodzimy do drugiego triku, czyli że jeżeli promocja lub wyprzedaż trwa kilka dni albo dłużej, to możecie wrzucić sobie na przykład coś do koszyka albo właśnie coś wrzucić do takiego koszyka w myśli, że o, to sobie kupię i wrócę i dać sobie ten czas, te, nie wiem, 24 albo 48 godzin na to, żeby przespać się z tą decyzją. Bo w momencie, gdy my widzimy tą rzecz, to bardzo często buzują w nas emocje i my myślimy, że no, nasze życie po prostu bez tej rzeczy jest nic nie warte i nie wiemy, w jaki sposób dotrwaliśmy do tego punktu w naszym życiu. A prawda jest taka, że czasami to są tylko emocje i gdy one opadną, to nagle się okazuje, że my nigdy tej rzeczy nie używamy. Więc po takim czasie jak dzień czy dwa jest dużo większa szansa na to, że to nasz rozsądek będzie podejmował decyzję, a nie nasze emocje. I wtedy być może dojdziemy do takiej konkluzji, że nie, jednak nie kupię tej rzeczy.
Trzecia rzecz to omijanie sklepów stacjonarnych w sezonie wyprzedażowym. Żadna to jest przyjemność się przeciskać między ludźmi, stać w wielkich kolejkach i w jakimś tłumie po prostu przymierzać te rzeczy czy próbować. Jeżeli się wybieracie do sklepu stacjonarnego, to idźcie w jakiś dzień jeszcze przed sezonem wyprzedażowym. Poprzymierzajcie, pooglądajcie, sprawdźcie, czy to są rzeczy, których chcecie. Zapiszcie sobie numery referencyjne, rozmiary, wymiary i zróbcie zakupy online, wrzućcie sobie je do koszyka. To jest też ważna rzecz, że wyprzedaże w sieciówkach zaczynają się w sklepach internetowych o północy, czyli kilka godzin wcześniej, kiedy jest asortyment jeszcze bardzo szeroko dostępny, więc macie tą chwilę, można zapolować online na wasze wymarzone rzeczy. I też warto być wtedy na przykład w newsletterze, czy warto mieć zainstalowaną aplikację danego sklepu, bo też dostajemy jakieś jeszcze przedwyprzedażowe informacje czy oferty i może wtedy z nich skorzystacie.
Nie zakładajcie też, że każda cena przed promocją to jest ta prawdziwa cena. Czasami zdarza się tak, że sklepy celowo wprowadzają w błąd klientów i na przykład piszą, że coś kosztowało 100 zł, a teraz jest obniżone na 80 i super promocja, kiedy okazuje się, że normalna, regularna cena przed wyprzedażą to było na przykład 80. Więc warto też się zorientować, ile ten przedmiot kosztował przed wyprzedażą. I czasami to jest zrobione naprawdę na chama, bo oni po prostu czasami naklejają po prostu cenę na cenę i wystarczy odkleić te ceny, żeby zobaczyć, ile to naprawdę kosztowało. To naprawdę jest aż tak proste i aż tak głupie, za przeproszeniem, ale tak się czasami dzieje.
No i tak jak Sebastian powiedział, że kupowanie czegoś, czego tak naprawdę nie potrzebujesz, to nigdy nie jest okazją, bo to są po prostu wydane pieniądze na coś, co być może, a istnieje bardzo duża szansa, nigdy nie użyjesz, czy nigdy nie założysz. I nieważne jak tanie to jest, to szkoda zagracać nasze domy przedmiotami, które nie mają w nich przestrzeni, nie mają w nich zastosowania.
I ja mam jeszcze jeden ostatni tik i odnoszę się tutaj do takich naprawdę ekstremalnych przypadków. Wiem, że to dotyczy pewnej grupy osób, ale jest to dość wąskie grono i chciałem powiedzieć, że takie kompulsywne kupowanie albo niemożność przestania kupowania rzeczy to jest mechanizm, który ma nam zapełnić pewne luki emocjonalne. I polecam zamiast wydawania pieniędzy na rzeczy, to wydać je na spotkanie na przykład z psychoterapeutą i dzięki rozmowie z taką osobą rozwiązać pewne swoje problemy, które prowadzą do tego, że na przykład kupujemy kompulsywnie rzeczy.
A na zakończenie przygotowaliśmy dla Was bardzo przydatną listę tego, jakie rzeczy kupować w danym miesiącu. Więc teraz szybciutko przez nią przejdziemy. Zaczynamy od stycznia, podczas którego znajdziecie dobre ceny na odzież zimową i buty zimowe.
Na wycieczki zagraniczne, na samochody w Wielkiej Brytanii, ale też na całym świecie, bo przecież zmienia się rocznik, więc tutaj też ma to wpływ na cenę. Na oczywiście ozdoby bożonarodzeniowe i wtedy możecie się obkupić na przyszły rok. Na dekoracje, na akcesoria domowe, na pościele, na koce, na kołdry, na zasłony i to jest właśnie ten czas, kiedy ja korzystam z tego typu wyprzedaży i promocji. To jest też dobry czas na aplikacje i różne programy, które mają nam pomóc osiągać nasze postanowienia noworoczne, więc jakieś związane z biznesem, czy z odchudzaniem, czy wprowadzaniem nowych nawyków. Wtedy możecie szukać na nie dobrych ofert. I to też jest czas, żeby sprawdzić akcesoria sportowe.
Luty to czas po studniówkach, dlatego garnitury oraz eleganckie sukienki będą wtedy na wyprzedażach. W lutym są też walentynki, więc po walentynkach na pewno bielizna, kosmetyki, perfumy i biżuteria będą mocno przecenione.
Marzec i kwiecień to jest oczywiście taki czas przejściowy. Warto wtedy się rozejrzeć za sprzętem narciarskim, za ubraniami narciarskimi, w ogóle takimi związanymi ze sportami zimowymi, za zimowymi ubraniami, za butami zimowymi. I też na przełomie marca i kwietnia zaczynają się pierwsze wyprzedaże w sieciówkach kolekcji zimowych ubrań.
Na majówkę często znajdziecie promocje na różnego rodzaju sprzęt elektroniczny, kosmetyki lub biżuterię.
No bo komunie oczywiście. W czerwcu, po Dniu Dziecka, zabawki. To też jest dobry czas, żeby rozejrzeć się za samochodem, ponieważ ludzie lokują swój budżet w wakacjach i wycieczkach bardziej, więc w branży moto jest to taki mały zastój. Następnie dekoracje wielkanocne, to też taki przełom maja i czerwca, kiedy właśnie jest po Wielkanocy, a to święto ruchome. No i wiosenne dekoracje. W czerwcu też będzie pierwsza duża wyprzedaż w Ikei i Wisku, czyli możecie się obkupić w meble.
Lipiec, czyli już lato w pełni, więc wyprzedaże, jeżeli chodzi o ubrania letnie. Możecie znaleźć na pewno we wszystkich większych sieciówkach, ale jest to też dobry okres do tego, aby pomyśleć o zakupie nowych opon letnich do samochodu.
Sierpień, kończy się lato, więc elektronika, rozglądamy się za walizkami, za akcesoriami podróżnymi i plażowymi, za meblami ogrodowymi, za grillami i za sprzętem ogrodniczym, kosiarki różnego rodzaju, tego typu sprawy. To jest coś, na co warto mieć oko.
Wrzesień, czas powrotu do szkoły, więc materiały biurowe będą również mocno przecenione, ponieważ konkurencja na rynku jest całkiem spora. Będzie też na pewno sprzęt ogrodniczy oraz na pewno wszystkie letnie ubrania, które jeszcze pozostały, będą mocno przecenione.
Październik to czas, kiedy studenci się wyprowadzają ze swoich mieszkań, więc to też będzie dobry moment, żeby zerknąć właśnie na meble czy akcesoria do domu.
Listopad, Black Friday, czyli promka na wszystko, dzikie szaleństwo.
I to naprawdę są promki na wszystko, więc jeżeli będziecie postępować zgodnie z wskazówkami, o których mówiliśmy, czyli obserwowanie cen, czyli lista zakupów, czyli fundusz, to naprawdę możecie zrobić świetne zakupy w listopadzie.
Ale to jest też świetny czas na to, żeby kupić sobie nowy rower, ponieważ w listopadzie ich ceny są najniższe.
To też jest czas, żeby uzupełnić znicze, bo po boomie 1 listopada, kiedy zaopatrzenie było o wiele większe, trzeba po prostu zrobić miejsce w magazynach i w sklepach.
Grudzień, ale już po świętach, to świetna okazja do tego, żeby kupić zabawki, sprzęt elektroniczny, biżuteria oraz jest to okres, w którym IKEA albo Jysk będą robić kolejne wyprzedaże, czyli sezon na meble. Generalnie po świętach możecie wyhaczyć kolejne bardzo, bardzo duże wyprzedaże, ponieważ zaczynają się one już drugiego dnia świąt na wszystko, co nie zostało kupione jako prezenty jeszcze 2 dni wcześniej.
No i to też jest dobry sposób, żeby zrobić prezenty już na przyszły rok. Jeżeli macie stałe grono bliskich, czy nawet robicie jakieś małe upominki, jakieś Secret Santa w pracy czy w szkołach, to to jest właśnie taki moment, żeby się w takie małe rzeczy zaopatrzyć i przechować je przez kolejne miesiące. I tym akcentem kończymy nasz odcinek. Chcemy Wam jeszcze w tym temacie przypomnieć o odcinku 136, w którym mówiliśmy o prawach konsumenta, które warto znać. Opowiadaliśmy tam o zwrotach, o reklamacjach i oczywiście te wszystkie przywileje również odnoszą się do zakupów na wyprzedażach i promocjach. Warto sobie go przesłuchać, zanim udacie się na łowy, bo tam jest dużo cennej wiedzy.
A za tydzień słyszymy się w odcinku, za jakie subskrypcje warto płacić. Podzielimy się z Wami listą 10 aplikacji, platform, programów, na które naszym zdaniem warto wydać pieniądze.
Dobrego piąteczku.
Szufla!
Szczególnie programy Loida.
Warto też korzystać z wtyczek do przeglądarek internetowych. Przeglądarek. Ja jestem przeglądarka.
Jesteś Pysio. Powiedzieć to?
Nie, ja to powiem. Dam radę.
Pysio wierci się, jakby miał...
Strasznie, bo już mi jest bardzo niewygodnie. Już muszę zmienić.
Już nie mogę, będziesz miał cały szurumburaj.
Trudno. Ty się szurumburałaś przez 150 odcinków, w jednym ja się mogę poszurumburać.
Dobrze.